Siemanko, już są modele nasze najnowsze. Czekaliśmy na nie już kilka miesięcy. Model Grzmot, Huragan i Burza. Bardzo długo czekaliśmy na nasze modele, już są dostępne w naszym sklepie, także chciałem Wam zaprezentować, czym one są, tak? Także to są modele, które różnią się tylko karoserią, a tak naprawdę podwozie mają takie same. Model jest to w skali 1:18 z napędem na 4 koła. Proszę bardzo. W takim oto pudełku znajduje się model gotowy do jazdy, a w nim mamy gotowy model, baterię 7,4 V, 1200 mAh, jest to bateria litowo-jonowa, instrukcję obsługi, ładowarkę. Tą ładowarką możemy naładować pakiet mniej więcej w 2-3 godziny, tak podaje producent. No i mamy nadajnik, bardzo prosty, ale mamy na szczęście tutaj steering trim, czyli jeżeli model będzie nam trochę skręcał w którąś stronę podczas jazdy na wprost, możemy tym go wytrymować. Czas jazdy na tym modelu to jest do 15 minut, aczkolwiek mamy baterię o wiele lepszą, 2600 mAh, dzięki której na tej baterii będzie o wiele szybszy, znaczy no może nie o wiele, ale będzie szybszy i będzie czas jazdy wydłużony nawet do 25 minut. Także tak wygląda nasz model pod spodem. Tutaj mamy serwomechanizm skrętu, tu mamy amortyzatory z przodu i z tyłu. Model posiada mechanizm różnicowy przedni i tylny, dzięki czemu na zakrętach opony się nie będą ścierały, a tutaj w środku znajduje się odbiornik scalony z regulatorem obrotów. Następnie tu mamy silnik i z boku mamy miejsce na włącznik modelu. Modele Grzmot, Huragan i Burza są to modele prawdopodobnie najtańsze modele w Polsce z dystrybucją polską, z wymiennymi częściami, które są dostępne od ręki u nas w sklepie. Dzięki czemu ten model, mogę powiedzieć, że prawdopodobnie jest na pierwszym miejscu w modelach tej klasy, tej skali, w tej półce cenowej. Raczej nie zdobędziecie nic równie dobrego. W zeszłym roku zorganizowaliśmy w Białymstoku pierwsze mistrzostwa modeli zdalnie sterowanych jeżdżących w Galerii Alfa i wtedy to też przez 4 dni dzieci, jako też, że to był Dzień Dziecka, mogły przetestować za darmo nasze modele. Przez 4 dni, tak jak mówię, dzieci z największym okrucieństwem modele te były testowane i one to wytrzymały. Mieliśmy 6 modeli, jedyne uszkodzenia to były tylko 2. Troszkę urwany był tutaj amortyzator i tutaj z dołu drążek sterowniczy. Są to prawdopodobnie najlepsze modele w tej półce cenowej dostępne w Polsce. Tyle teraz z teorii, przejdźmy do praktyki, przeniesiemy się troszkę w teren, zobaczymy, jak nasz model będzie się zachowywał. Tak więc przenieśliśmy się już w teren i będziemy testowali nasz model. Zobaczymy, jak sobie poradzi na takiej kostce brukowej. Tutaj mamy troszkę trawy, mamy schodów, pozjeżdżamy troszkę, pogrindujemy, zobaczymy.
I wyjedź gdzieś tam w tamtą stronę. On to wytrzymuje! Czy wy to widzicie? A teraz obalimy mit, czy nasz model jeździ prosto, czy krzywo. Podczas gdy nie skręcamy, dodajemy tylko gaz. Są mity, że ten model ma problem z jazdą na wprost. My go teraz obalimy. No myślę, że 10 na 10. No 9 na 10 niech będzie. Ale jak na model za tą cenę, to jest naprawdę model super. Także tak jak widać, model jeździ dosyć prosto, także jeden mit mam już z głowy.
Możesz w międzyczasie skomentować, że model, jak widać.
Model, jak widać, w terenie radzi sobie w miarę dobrze. No tu jest dość grząska trawa, taka gęsta, powiem szczerze, ale radzi sobie naprawdę bardzo fajnie. Dla mnie się podoba, a jak Wam? No i jak, podobało się? Jeździł w miarę w porządku, jak dla mnie bardzo fajnie, bardzo fajnie się nim steruje, jest to bardzo prosta obsługa. Powiem szczerze, że mamy w planach nagrać jeszcze crash test tego modelu, bo chcemy Wam pokazać naprawdę na skateparku, uderzając w różne przeszkody, co się z tym modelem dzieje, że on jest naprawdę warty swojej ceny, tak? Także krótko podsumowując, w tej półce cenowej prawdopodobnie jest to model na pierwszym miejscu w Polsce, z tego względu, że jest bardzo wytrzymały, posiada szereg części zamiennych oraz tuningowych, bo mamy również metalowe komponenty do tego modelu. Jest bardzo szybki, 36 na godzinę na start. Ja uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny osiąg. Także wszystkie te modele dostępne są już w naszym sklepie. Pamiętajmy, że to jest ten sam model, tylko różni się karoserią, także do wyboru, do koloru, kto co lubi.
Także naprawdę mogę szczerze polecić ten model, sami nim jeździmy, jesteśmy z nim zadowoleni. Sprawdźcie aktualną cenę w linku poniżej, tam będzie link do naszego sklepu modelarskiego, internetowego. Odwiedźcie nas również stacjonarnie, polubcie naszego Facebooka, proszę o subskrypcję, żeby nie pominąć naszych nowości i do zobaczenia na żywo. Cześć! I łapki w górę!